I jesteśmy z powrotem. Adrian Borecki wraz ze mną oczywiście nadal Krzysztof Szczucki, Krzysztof Mulawa, Waldemar Witkowski, Artur Łącki. Panowie i szanowni państwo, we wtorek miało miejsce, tak dobrze pamiętam, chyba we wtorek, bardzo dziwne spotkanie w prokuraturze w Warszawie ministra Żurka z niektórymi osobowościami. Zobaczmy.
Grupa rekonstrukcyjna polskiego hejtu. Zadymiarze, pospolita żulerka i wyrokowcy zebrali się w jednym czasie, w jednym miejscu. Gdzie? Ano w budynku prokuratury rejonowej w Warszawie. Z kim? Z Żurkiem, aktualnie ministrem sprawiedliwości, tej od Tuska, i z prokurator Wrzosek, kipiącą oazą apolityczności i totalnej bezstronności. Szczurek, Augustynek, Lempart, Kocjan, Kasprzak, Kramek, istna plejada kosmitów i osobliwości.
No to tak dla przypomnienia, zobaczmy, z czego słynie na przykład Marta Lempart.
Dym w kościołach! Dym w kościołach! Dym w kościołach!
Imię, nazwisko i numer służbowy. Taka z was policja.
Niektórzy się śmieją, ale jest jeszcze Katarzyna Augustynek.
Jarek! Zajemy cię niedługo! Jesteście po prostu zasranym gównem, niczym poza tym. Nie! Gorzej! Stara kurwa. Słucham? Dokładnie to, co słyszałaś.
Nie dotyka pani policjantów.
Nie dotykam żadnej policjantki, bo bym jej nawet brudną szmatą nie dotknęła. To rozumiesz to? Jest taka odrażająca.
Nie ma drugiej.
Nagrywajcie tę przemoc!
Nagrywamy, nagrywamy.
Nagrywaj to, Adam, bo tylko tobie ufam.
Nagrywam, bo tam może być straszna broń, może być jeszcze szminka.
Bo to jest to jest obrzydlistwo. To jest prześladowanie. Co tu jest? No co tu widzisz, kur...
No i na spotkaniu z ministrem sprawiedliwości był także m.in. pan Kijowski, były szef czy obecny szef KOD-u, czyli Komitetu Obrony Demokracji, skazany prawomocnym wyrokiem na 8 miesięcy więzienia w zawieszeniu na 2 lata, jak dobrze pamiętam. Panie pośle Szczucki, czy teraz, albo czy takie osoby to są nowe autorytety ministra Żurka? Czy takie osoby powinny brać udział w spotkaniach w prokuraturze z ministrem sprawiedliwości? Bo to wiele, bardzo wiele, większość z tych osób ma problemy z prawem.
No więc właśnie, my się do dzisiaj nie dowiedzieliśmy tak naprawdę, mimo że przecież media się bardzo starały dowiedzieć, państwa stacja także, a może przede wszystkim, jaki był cel tego spotkania i po co ono się odbywało.
No bo ci ludzie, jak rozumiem, do prokuratury nie byli wezwani w charakterze podejrzanych czy świadków, tylko spotkali się na jakieś towarzyskie spotkanie, może jakieś plany, jak jeszcze rozszerzyć granice tego hejtu, który z siebie wylewają.
Konsultacje chyba, zdaje się.
I dlaczego prokuratura regionalna w godzinach pracy marnuje czas i zasoby na spotykanie się z takimi ludźmi właśnie w jakimś charakterze doradczym? Widzieliśmy, jak potrafią doradzać właśnie w sprawie hejtu, w sprawie używania wulgaryzmu, w sprawie nienawiści, w sprawie gardzenia polskim mundurem. W tym się ci ludzie, na tych materiałach to było widać, specjalizują i oni w prokuraturze spędzają czas, a prokuratura w tym czasie powinna się zajmować innymi sprawami. Zajmowałaby się, gdyby nadzorował ją człowiek, który poważnie podchodzi do swoich zadań i nie chciałby jej upolitycznić. No jest zupełnie inaczej, więc nie jestem w stanie tego racjonalnie wytłumaczyć, tego, co tam się działo.
Panie pośle Łącki, czy tego typu osoby to jest, nie wiem, nowy autorytet, nowe autorytety dla ministra Żurka? Czy takie osoby powinny konsultować z ministrem sprawiedliwości praworządność w naszym kraju? Jak pan sądzi?
Ale tak najpierw to trzeba powiedzieć, panie pośle Szczucki, że nienawidzą was ci ludzie. Ciekawe, co wy im zrobiliście, że aż tak was nienawidzą. To jest niesamowite.
Ale czy nie,
A
Tyle
dla pana to jest
naprawdę to
potrafią nienawidzić.
odpowiedni poziom?
panie redaktorze, a z kim miał się spotykać? Z Mateckim może?
A, czyli pan nie widzi nic w tym złego, że na przykład z panem Kijowskim, który jest skazany, z panią Augustynek, która obraża polski mundur, z panem Kramkiem, który niszczył zapory czy zasieki na polsko-białoruskiej granicy.
Może z Mateckim. Wie pan co, ci ludzie nie wiem, co robią. Nie wiem, co robią, ale oni robią jakąś politykę. Panie
To są osoby, z którymi minister Żurek powinien się spotykać, rozumiem, tak?
redaktorze, no ja myślę, że minister Żurek spotyka się z tym, z kim chce. Jest ministrem, jest osobą, która nie jest ubezwłasnowolniona i ma prawo się spotykać z kim chce. To, że ci ludzie mają, niektórzy z nich jakieś wyroki, te wyroki odsiadują, czy one są w toku, bo są w zawieszeniu, to przynajmniej im się chwali, bo nigdzie nie pouciekali przed tymi wyrokami do żadnego Budapesztu, a ci, którzy mają dostać wyrok od PiSu, uciekli do Budapesztu.
No jakby siedzieli, to by się chyba z Żurkiem nie spotkali.
Ci ludzie nawet jeśli coś robią, to robią za swoje pieniądze, a Matecki robi hejt, czy robił hejt, bo teraz już coraz trudniej mu to się robi, robił hejt za nasze pieniądze, za nasze podatki, za pieniądze budżetowe.
Ale panie pośle, czy ja dobrze pana rozumiem?
Taka jest różnica.
Czy pan broni, nie, tylko proszę o określenie się jasno, czy pan broni pani Augustynek, pana Kijowskiego, pani Lempart, czy pana Kramka?
I teraz
Czy pan ich broni?
wie pan co, jedyną osobą, którą poznałem z tego grona, o której pan mówi, to jest pani Lempart i rozmowa z nią wcale nie była zła. Ja nie poznałem jej z jakiejś złej strony, także zastanawiam się, dlaczego was tak nie lubi, czy wręcz nienawidzi.
Czyli plucie na funkcjonariusza policji nie ma problemu, tak?
Pewnie musiało jej PiS naprawdę dowalić kobiecie, że jest tak dla nich niebezpieczna.
A widzi pan coś niewłaściwego w pluciu na funkcjonariuszy, czy nie?
Nie, oczywiście, że jest to niewłaściwe, to tam bez dwóch zdań. To tego nie pochwalam, tego nie powinien nikt robić.
A w cięciu koncertiny na polsko-białoruskiej granicy to jest też właściwe, niewłaściwe?
Nikt. Jeszcze raz? Jeszcze raz, bo rozmawiamy w dwójkę, ja nie słyszę.
Na cięciu tych zasieków na polsko-białoruskiej granicy, cięcie tych zapór, to jest właściwe, niewłaściwe?
Cięcie zapór, wie pan co, są ludzie, którzy nadal uważają, że my jako państwo demokratyczne powinniśmy pomóc wszystkim tym, którzy chcą się przedostać do nas i lepiej żyć. Ja już wiele razy
Czyli w porządku, rozumiem.
na antenie pana programu powiedziałem, że Polacy tego nie chcą, więc będziemy bronili granicy, ale szanuję również pogląd tych ludzi.
No dobra, czyli w porządku, Żurek się spotyka z takimi osobowościami, jest wszystko okej. Może senator Witkowski ma inne zdanie.
No ale to wie pan, to nie jest tak, no, jeśli macie problem, jeśli pan poseł Szczucki ma problem, to ja proszę bardzo, od razu od razu, ale panie redaktorze, ja nie chcę nic złego powiedzieć.
Tak. Ja uważam, że to jest moim zdaniem niedopuszczalne, że osoby, które zachowują się jak margines społeczny, są honorowane przez ministra sprawiedliwości i się urządza z nimi konsultacje.
Przecież można napisać,
Przepraszam, z kim? Nie ma z kim minister sprawiedliwości robić konsultacji, jest tylko z taką patologią?
panie redaktorze, panowie posłowie, którzy siedzą tam, niech jutro napiszą interpelację do pana ministra Żurka w tej sprawie i jestem przekonany, że w ciągu tygodnia, góra dwóch, dostaną odpowiedź i będzie jasno.
Panie Szczucki, panie pośle, ma pan zadanie.
No, panie redaktorze, nie mam wątpliwości, że moi koledzy już napisali wiele interpelacji w tej sprawie, ale nie mam problemu z tym, żeby napisać kolejną.
To jutro czekamy na pana.
Nie sądzę, żebym otrzymał odpowiedź, ale dlaczego nie? Spróbuję.
Senator Witkowski, czy widzi w tym coś niewłaściwego, czy jest okej, nie ma problemu?
No więc znaczy generalnie tak, byłem kiedyś wicewojewodą razem z prezesem Michałem Laskowskim, wtedy prezesem Sądu Okręgowego w Poznaniu, czy apelacyjnego, zakładaliśmy pierwszą w Polsce Radę Readaptacji Skazanych. I odwiedzałem więzienie we Wronkach, na Młyńskiej, w Rawiczu i też spotykałem się z tymi ludźmi, których chcieliśmy zresocjalizować, żeby wyszli w normalnych sytuacji i trafili do państwa przyjaznego tym, którzy kiedyś popełnili jakieś przestępstwa.
Więzienie to też jest element resocjalizacji.
No, inny niż możliwość pracy, inny niż możliwość pracy na zewnątrz, zdobywanie zawodu, kwalifikacji po to, żeby z więzienia jak się wychodzi, żeby łatwiej trafić na rynek pracy.
Niektórzy być może tam powinni trafić.
Udało się i to było pozytywne działanie, bo nie trzeba ludzi skazywać na całe życie za drobne często przestępstwo. Co do tego spotkania, nie, no ale dokończę.
Czyli pan też nie widzi w tym nic złego, okej? Tak? To do brzegu.
Minister się może spotykać z każdym, co najwyżej z mojego punktu widzenia niewłaściwie wybrał miejsce spotkania, bo jak już to mogli zaprosić do prokuratury krajowej, bo on jest przecież prokuratorem Generalnym, w związku z tym to jest też jego, albo do Ministerstwa Sprawiedliwości, niekoniecznie w prokuraturze rejonowej, no bo to zawsze jakoś tam budziło, dlaczego tam, a nie w innym miejscu i tak dalej, i tak dalej. Więc konkluzja jest taka, spotykajmy się z ludźmi, którzy zbłądzili być może, po to, żeby ich wyprostować, <laughs> naprostować i umożliwić im powrót na normalną drogę.
On ich nawracał, tam się okazało.
Miejsce dobierajmy lepiej dla
Tylko czy to było nawrócenie, czy konsultacja i ustalenie przyszłości, może wspólnych działań?
tego nie wiem, bo ja tam nie byłem, ale generalnie no, jak się spotkał minister, to musiał z nimi o czymś rozmawiać i w związku z tym zapytajcie pana ministra, chyba wam odpowie.
No, dobra. Panowie, lecimy dalej, bo zaraz Klub Republiki widzę, że już są tutaj prawie wszyscy gotowi. Lecimy dalej. Spot. Wczoraj Koalicja Obywatelska podała, nawet poseł Łącki też go podał na portalu X, wielki atak na prezydenta Nawrockiego. Zobaczmy ten spot.
Zgodnie z konstytucją rząd prowadzi politykę zagraniczną. Prezydent jest zobowiązany do współdziałania z rządem i godnego reprezentowania Polski. Trzymajmy się wszyscy i zawsze tej zasady. Tak jest lepiej dla Polski.
I właśnie ten spot, numer 13 w Szpiglu.
Weta, odmowy awansów oficerskich, brak podpisów na nominacjach sędziowskich, odrzucenie wniosków o odznaczenia dla funkcjonariuszy. To nie film, to prezydent chaosu, a wetomat się nie zatrzymuje. Karol Nawrocki zawetował już 15 ustaw. Nie tylko próbuje przejąć kompetencje rządu. On sabotuje bezpieczeństwo Polski. To prawdziwy prezydent chaosu.
No i cała dyskusja, prezydent chaosu, Radosław Sikorski dyskutuje, również pan Żurek mówi, że to Trybunał Stanu, że chce przejąć kompetencje rządu, prezydent chce zmienić wręcz ustrój kraju. I pytanie do posła Mulawy, czy rzeczywiście tak jest, że ten zły prezydent jest tak okropny?
Nie jest okropny. Prezydent ma prawo mieć własne zdanie. Nie możemy pana prezydenta traktować jak długopis. Zresztą środowisko pana premiera Tuska zarzucało, że poprzedni prezydent wszystko klepał, tak kolokwialnie mówiąc, klepał wszystkie ustawy, a wtedy, kiedy nowy pan prezydent Nawrocki niewiele nawet wetuje ustaw, to to już się nie podoba. Czyli raz się podoba, drugi raz się nie podoba, dokładnie to samo.
No ale zarzut jest poważny. Trybunał Stanu, bo chce zmienić ustrój państwa.
Panie redaktorze, no to są publicystyczne sformułowania. Zarzut dla pana prezydenta, że chociażby w ostatnim...
Ale to mówi minister sprawiedliwości.
Minister Sprawiedliwości no nie jest ministrem sprawiedliwości, jest funkcjonariuszem. Poprzednio rozmawialiśmy, że zaprasza babcię Kasię, no to jest osoba nieodpowiednia na tym stanowisku. Nie słuchamy pana...
Nie obrażajmy babci.
Nie słuchamy pana Żurka i nie staramy się podchodzić do niego poważnie, bo to jest niepoważna osoba. Żaden prezydent chaosu, pan prezydent wypowiada się wtedy, kiedy chce zawetować jakąś ustawę, to tłumaczy, dlaczego wetuje. I w tym tygodniu, o ile dobrze pamiętam, na 11 ustaw Tylko dwie zawetował, 9 podpisał.
Łącznie ponad 80 czy 80 jest podpisanych, a tam chyba 14 czy 15 zawetowanych.
Czy 15, czy także w tym spocie jak zawsze pół prawdy od pana Tuska. Rzeczywiście zawetowanych jest 15, ale 80 podpisanych. Tego już pan Tusk, pan Żurek i cała ta śmieszna koalicja, czerwona koalicja nie powiedziała.
No to pytanie do posła Łąckiego, dlaczego pan się zdecydował podać ten spot dalej na portalu X? Czy może po prostu był taki przykaz partyjny, podawajcie dalej?
Słucham pana posła Mulawę i jestem naprawdę mocno zdziwiony tym, co mówi, obrażając nas jeszcze o jakąś tam śmieszną, śmieszną koalicję. Jeszcze nie tak dawno chyba tak samo mówił pan o PiSie, zdaje się, tak sobie przypominam. Ale nie o to chodzi. Panie redaktorze, pod spodem, pod tym wpisem jeszcze jest też drugi mój wpis, który teraz zacytuję. W czasie wojny za naszą wschodnią granicą. Jeszcze raz powtórzę. W czasie wojny za naszą wschodnią granicą. Karol Nawrocki, pan prezydent, igra z bezpieczeństwem państwa. Blokowanie awansów dla oficerów ABW i wojska to w obecnych czasach wyjątkowo szkodliwe i krótkowzroczne działanie. Prezydent powinien stać na straży bezpieczeństwa, a nie je osłabiać. A co robi? No niestety osłabia. I to jest cały problem.
Panie pośle, mogę dopytać jedną rzecz?
No,
Czy uważa pan, że zakaz spotykania się szefów służb specjalnych z prezydentem, czy to nie jest przypadkiem osłabianie bezpieczeństwa Polski?
proszę. Widzi pan, panie redaktorze, a niedawno był też taki program, kiedy występowali właśnie wszyscy szefowie tych służb, którzy już nie są szefami i mówili, jak to wyglądało poprzednio, jak to powinno wyglądać i jak to było robione, jak ten kontakt z szefami służb wyglądał. I on nie wyglądał tak, jak chce pan prezydent, że pan prezydent nakazuje przyjście szefów służb do Pałacu Prezydenckiego.
A czy to źle, że prezydent chce znać albo wiedzieć jak najwięcej o bezpieczeństwie Polski?
Tak to nie jest. Tylko ze mną pan nie porozmawia na temat tego, na temat pana prezydenta Nawrockiego, dlatego że ja zaraz po tym, jak został wybrany, powiedziałem jedno zdanie i tego się będę trzymał cały czas. Pan prezydent Nawrocki został wybrany po to, żeby obalić rząd 15 października. Tylko po to. To jest jego działanie. I on będzie robił wszystko, żeby to obalał. Będzie wetował to, że panowie mówicie, że on nie zawetował 80 ustaw, a 15 tylko zawetował. Panowie, on będzie wetował kluczowe ustawy, takie, które mają jak najbardziej zaszkodzić rządowi 15 października. I tak to będzie wyglądało. A większość tych ustaw zawetowanych jest taka, że uderza później w obywateli, w Polki i Polacy.
Panie pośle,
Na przykład zawetował ustawę, którą ja prowadziłem.
dlatego prezydent ma też swoje inicjatywy.
Ostatnie zdanie.
Mhm.
Ostatnie zdanie, panie redaktorze. Prowadziłem ustawę o wodzie, o czystości wody. Zawetował ustawę tylko dlatego, że mu korporacje samorządowe do głowy powciskały jakieś bzdety, że będą musieli coś robić, czego nie chcą robić. A była to ustawa, która ma zagwarantować Polkom i Polakom to, że wreszcie z kranów będzie leciała woda, którą będą mogli pić. Nie będą musieli kupować wody w plastikowych butelkach w Biedronce, w Żabce i w jakimś innym sklepie.
To niech pogada pan z Trzaskowskim,
Zaoszczędzą realne.
Panie pośle...
chętnie napije się takiej wody w Warszawie. Mieszkam w Warszawie, niech pan pogada z Trzaskowskim.
Strajk. Panie pośle, a dopytam ostatnią rzecz. Jeżeli chodzi o inicjatywy, bo to mówi, że tam wszystko wetuje prezydent najważniejsze, ale prezydent przygotował 13 swoich inicjatyw, tak dla TCPK, między innymi PIT 0 dla rodziny, mrożenie cen energii, ustawa ukraińska, technologie przełomowe, stop banderyzmowi, obywatelstwo polskie, tak dla polskich portów, godna emerytura, tani prąd minus 33%, prawo o ruchu drogowym, fundusz medyczny. Dlaczego żadna z tych inicjatyw, projektów ustaw prezydenckich nadal jest w tej zamrażarce? Czy to jest po prostu po złości?
Dlatego, że pan prezydent ma dokładnie ten sam problem, dlatego, że pan prezydent ma dokładnie ten sam problem, co miał PiS, kiedy rządził, że nie jest w stanie załatwić sobie większości koalicyjnej. I to jest cały problem. Pan prezydent nie jest w stanie, bo nawet
Ale prezydent ma inicjatywę. No przepraszam, ale to prezydent nie głosuje, nie naciska tak nie w sejmowych ławach, tylko wy posłowie. Prezydent nie jest posłem, tylko jest prezydentem.
zobaczymy, co
I ma inicjatywę ustawodawczą, żeby procedował to Sejm.
pan prezydent zrobi o ustawie.
I to jest chyba logiczne i się z tym zgodzimy.
No nie, to nie bardzo. Pan prezydent głównym atrybutem prezydenta Rzeczpospolitej, fakt, macie rację, jest prawo weta, ale te prawo weta musi być precyzyjne i takie, które pomaga w rządzeniu albo wytyka błędy, a nie po to, żeby przeszkadzać w rządzeniu. Nie jest głównym atrybutem prezydenta inicjatywa ustawodawcza.
Oh.
Taką samą inicjatywę ustawodawczą ma 200 tysięcy mieszkańców Rzeczpospolitej Polskiej. Więc jeśli prezydent będzie się skupiał na tym, żeby wrzucać do Sejmu ustawy, w dodatku napisane w ten sposób,
To może czasami warto się dogadać z prezydentem, a nie robić mu po złości. Panie pośle, bo gotowy jest już Klub Republiki. Mam nadzieję, że pan kiedyś do Klubu Republiki wpadnie tutaj do nas, bo to jest dłuższy program.
że wiadomo, jak je sfinansować, no to tak będzie to wyglądało.
A jeszcze króciutko senator Witkowski i poseł Szczucki i już przełączamy się na Klub Republiki. Także senator Witkowski. Co z tymi inicjatywami prezydenta?
Czyli już kończymy.
No więc przypomnę, że w Polsce mamy ustrój w konstytucji zapisanej parlamentarno-gabinetowy, a więc rządzi rząd, który jest emanacją parlamentu i to jest źródło rządzenia polityki
W którym przepisie to jest napisane?
I swoje kompetencje ma też prezydent, które wykorzystuje.
zagranicznej i cieszę się. No więc tworząc konstytucję, można powiedzieć, że gdzieś tam jakieś błędy popełniliśmy, nie powiedzieliśmy albo prezydencki ustrój, albo ten parlamentarno-gabinetowy. To dzisiaj się nie sprawdza, ale też cieszę się, że prezydent się uczy, ale dobrze.
Czyli nie łamie prezydent konstytucji, bo niektórzy tak próbują teraz wmawiać. Czy Roman Giertych chce odwołać w ogóle prezydenta?
W tej sprawie nie łamie konstytucji, natomiast utrudnia rzeczywiście rządzenie i realizowanie programu dla Polek i Polaków.
Dobrze.
Staje po stronie najbogatszych, przykład zawetowanie ustawy o fundacjach, która daje najbogatszym możliwość właściwie niepłacenia podatków przez ileś lat, ale też się uczy i posłuchał ministra Sikorskiego i nie będzie się spotykał z premierem Orbanem, a tak miał to w planach.
Nauczyciel.
A więc myślę, że im
Nauczyciel pan Sikorski.
Takich nauczycieli, co papieroski z Ławrowem palili, to ja
dłużej będzie prezydentem, tym
Ale to
bym jednak unikał.
więcej nauk będzie przyjmował i być może musi zmienić otoczenie trochę swoje najbliższe, no bo ma takich doradców trochę bardzo zacietrzewionych.
panowie mówicie nauczyciel.
No powinien coś zrobić z panem Cenckiewiczem,
<laughs> Nie no, Żurek ma lepszych. <laughs>
I jeszcze Sawickiego najlepiej.
trudno, żeby przekazywać mu tajne informacje, skoro w otoczeniu go najbliższym szefem BBN-u jest osoba, która nie ma dostępu do tych
Krótko, poseł Szczucki,
Znaczy to,
tajnych informacji.
musimy kończyć.
panie senatorze, z jednym się z panem zgodzę, że żeście mnóstwo błędów popełnili w tej konstytucji 97 roku i ją trzeba w wielu miejscach poprawić. Natomiast jeżeli chodzi o stan prawny i prezydenta, prezydent ma prawo wetować, ma obowiązek stać na straży konstytucji, kiedy uważa, że ustawa uchwalona jest z konstytucją niezgodna albo niezgodna z jego wizją Rzeczypospolitej. Ma prawo i obowiązek zawetować takie ustawy
Ale to nie może być jego widzimisię.
No, nie, nie, nie,
To nie może być
i wy
nie, nie, nie.
jego widzimisię.
powinniście z pokorą
Właśnie nie z jego
Kończę,
do Pałacu
wizją Rzeczpospolitej.
poseł Szczucki.
Prezydenckiego maszerować, omawiać projekty ustaw i je konsultować, tak żeby miały one jakąkolwiek szansę na podpisanie.
Tu się pan myli.
A i tak te złe, najgorsze na pewno podpisane nigdy nie będą.
To jeśli jego wizja Rzeczpospolitej jest taka, że ma być w Unii z Rosją, to co?
Wyciągnięta dłoń jest. Pytanie, czy rząd się zdecyduje ją również podać. Szanowni Państwo, już Klub Republiki, bo już jest wszystko gotowe.
Wyciągniętą dłoń to Ziemkiewicz.
Adrian Klarenbach ze swoimi gośćmi także. Także również panom w studiu Krzysztof Mulawa, Krzysztof Szczucki,
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
dziękuję bardzo. I senator Waldemar Witkowski i Artur Łącki. Bardzo panom serdecznie. I już zaczynamy, szanowni państwo.
Dziękuję bardzo.
Klub Republiki, proszę zostać z naszą stacją.
Do widzenia.
Do zobaczenia.